Hej, cześć, siemano, z tej strony JiMix i chciałem wam dzisiaj zaprezentować glitch do G T A Online, w którym e, będziecie mogli wejść do budynku i zabijać waszych znajomych.
A
E, tak naprawdę to jest taki bardziej X-ray mod, bo będziecie w budynku, a oni was nie mogą zabić, kiedy tam jesteście.
A maskę.
E, glitch, no nie na tyle fajny, myślę, co... Myślę, że na tyle fajny, że warto go pokazać, a nie na tyle fajny, że będzie lepszy od glitchy na e, kasę. Ale niestety na glitche na kasę nie ma praktycznie żadnego, wszystkie już wam zaprezentowałem. Tak jak mówię, te glitche nie, nie biorą się z innych kanałów na YouTubie angielskich, a nie, że ja je sam wymyślam, zgaduję i tak dalej.
Nie
Po prostu jeżeli nie ma, no to nie ma i kiedy się pojawią, wam zaprezentuję.
Sorry.
Więc co musicie zrobić? Podjechać tu samochodem. Kiedy tu podjedziecie, wyjść sobie na dach i przesuwając się w tą stronę, czekajcie, przesuwając się w tą stronę, klikać kwadrat. E, tylko trzeba być na wysokim dachu. To, to auto akurat nie jest za dobre do tego, ponieważ wy jesteście wtedy, ciężko wam jest tam wejść, ale się da. Próbowałem, udało mi się wcześniej. Może nawet przez drzwi? Nie, tędy też nie. Kurde. Przydałoby się większe auto, to po prostu przydałoby się tutaj większe auto. Yy, próbujemy.
Mogę ci się
Czemu tam nie mogę kurwa wskoczyć? Włażysz tam, kobieto! O. Okej, a więc
Nie.
Lżejsza niż piątek.
jesteśmy tutaj w tym budynku w tym momencie. Wow! I jak widzicie, przeszłem kawałek i spadłem niżej. Teraz jesteśmy niby w sklepie, mi się wydawało, ale możemy sobie przechodzić tędy, strzelać um, i zabijać.
Piątek. Piątek trzynastego. Mówiłem piątek trzynastego, goniec jest maską Jasona.
Tak jak widzicie, tamten samochód się rozpędził trochę. Tam spokojnie można strzelać e, i zabijać wszystkie osoby.
Dzisiaj nie jest piątek trzynastego.
To był taki krótki glitch, który chciałem wam zaprezentować. Jest to glitch na wejście do tego niesamowitego budynku. Jest to jakaś stacja benzynowa, jak widzicie, nie ma sprzedawcy, są tylko półki, można przez nie przenikać.
Nie.
Naprawdę myślę, fajna opcja. Witam was jeszcze raz tutaj, e, w tym razem pod e, fabryką Lestera. Jesteśmy pod fabryką Lestera. Następny glitch, który wam zaprezentuję, jest to glitch na kolejne ukryte miejsce. <clears throat> I jest to ukryte miejsce w fabryce Lestera. Możecie sobie wejść do środka w momencie, kiedy nie, macie, nie macie odpalonej żadnej misji, możecie sobie wejść do środka i na przykład ukryć się przed jakimś, nie wiem, kolegą, który chce was zabić, albo może jeżeli są te łowy i tak dalej, możecie się schować wtedy. Ważna sprawa, wychodzicie na sam dach, są tutaj trzy takie okienka. Podchodzicie do tego po środku i tak samo po środku musicie sobie tutaj przykucnąć, przy tym okienku, przycupnąć tak zwanie. Teraz wyciągamy telefon, po wyciągnięciu telefonu E, po wyciągnięciu telefonu bierzemy jakąś byle jaką misję, akceptujemy. E, nieważne jaką, ważne, żeby jakaś była. Kiedy załadujemy się do lobby, e, czekamy chwilę. Działa to na każdej platformie, patrzyłem. E, mam też na P C, e, teraz G T A, więc zbieram nową ekipę. Jak ktoś by był chętny, to pro-, zapraszam na moją grupę na Facebook, którą macie w opisie. Tam, e, zbieram nową grupę na P C, nową ekipę. E, I też działało, patrzyłem, działa ten glitch na P C. E, załaduj się lobby please. To jest chyba jakiś wyścig. Zobaczcie po tych pasach wyścigowych na, na górze. No, wyścig. Dobra, teraz wychodzimy, po prostu zamykamy to, czyli na padach to jest kółko X, na przykład albo B i A. E, o, jesteśmy teraz w fabryce Lestera. Możecie sobie zobaczyć, jesteśmy w fabryce Lestera. Możecie potem na przykład, y, po-, powiedzieć koledze, że jesteście na przykład w takim miejscu, wyjrzeć sobie tędy, a on was za okna będzie widział i będzie się pytał, jak tu weszliście. A ty powiesz, nie dla psa kiełbasa, nie? No. Teraz sobie możecie sobie chodzić po tym budynku i robić co chcecie. Dziękuję, to były dwa glitche, które chciałem wam zaprezentować w tym filmie. Jeżeli się spodobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, e, mój kanał. E, jak to zrobić, e, prawidłową subskrypcję, jak zrobić, za chwilę wam pokażę. E, i co, do następnego filmu. Bye! Okej, aby więc zasubskrybować mój kanał poprawnie, musicie mieć tutaj, jak macie subskrypcję, dajecie anuluj subskrypcję, nie. Musicie kliknąć subskrybuj, kiedy zasubskrybowaliście kanał, dajecie tą zębatkę, dajecie chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału, dajecie ptaszek, dajecie zapisz. W tym momencie już będziecie pewni, że wszystko, co ja wyślę na mój kanał, od razu do was trafi. Następna sprawa. Yy, tutaj jest teraz akurat kawał, kanał T-Volt otwarty, zaraz wam pokażę dlaczego, ponieważ kiedy klikam swój kanał, Matko Boska, moje gardło, <clears throat> co się ze mną dzieje, pomocy. I klikam sobie subskrybent jako subskrybent, to nie mogę kliknąć w tą zębatkę, niestety nie mogę nic zrobić, więc dlatego zaprezentowałem to na kanale T-Volta. Swoją drogą naprawdę świetny kanał, możecie wbijać śmiało, macie to nawet u mnie w polecanych kanałach. Więc co, do następnych filmów, bye!